Warszawa, PG Narodowy. Przyjechałem tutaj nie po to, żeby oglądać mecz, natomiast żeby pokazać Wam samochód, którym startuję na Gumball 3000.
Siema.
No to chodź, pokażę Ci inny włoski samochód, którym możemy również pojechać.
No wygląda to zacnie.
I jak, bierzemy?
Kolor czerwony mój ulubiony, prawie pod kurtkę. Co tym będziemy jechali z Regina Mykonos? No tam sądzę, że jakieś McLaren P1, Bugatti, Veyrony, Chirony, sądzę, że będzie grubo.
W końcu największa impreza chyba na świecie, jeżeli chodzi o takiego typu.
No, najgrubsze, dokładnie.
Gruba.
Fajnie, bo patrz, nawet jest ślisko, on w ogóle nie zrywa, to jest genialne, te cztery buty.
Ma cztery koła napędu, to jest dużo wygodniej.
No.
W porównaniu do Ferrari. Za nami najnowsze Lamborghini Aventador Superveloce Roadster. Jest to jeden z najszybszych Lamborghini, jakie jest produkowane tylko i wyłącznie 500 sztuk na świat. Super, super niekomfortowy samochód.
750 koni, mniej niż 3 sekundy, około 2,7 do setki. No i co najfajniejsze, 8 sekund i jest dwójka z przodu. A jeszcze mamy tutaj trzy tryby.
Corsa to już jest taki, w którym, tak jak w mojej rajdówce, budzę bestię.
No czuję, że żyję.